Tak, szanowni Państwo, serdecznie witam właśnie tutaj na Śląskiej Ziemi, a akurat powiat rybnicki, gmina Świerklany. Przede wszystkim serdecznie Was witam w nowym budynku urzędu, który został oddany w dwa tysiące osiemnastym roku, pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. Przede wszystkim też chciałbym na wstępie już podziękować tutaj obu prezesom za to, że po prostu chcieli tutaj być u nas, bo to jest ważne, bo to jest obopólna korzyść dla nas i zarówno jak do prezesa, tak i do wójta. Dla nas to jest przede wszystkim prestiż, że tutaj możemy mieć siedzibę związku, cieszymy się z tego niezmiernie. Gmina Świerklany, powiem krótko, bo nie będę tutaj zanudzał. Prezes mi dał, można powiedzieć kolokwialnie mówiąc, jedną minutę, więc postaram się streścić, słuchać prezesa też również, obopólnie tutaj działać na tej niwie. Gmina Świerklany akurat jest bardzo dobrze zlokalizowana tutaj, bo mamy, jesteśmy w środku, w centrum dużych miast, czyli Jastrzębie, Wodzisław, Rybnik, Żory, dobry dojazd, blisko autostrada, miejsca parkingowe, więc myślę, że tutaj akurat obaj prezesi będą się cieszyć, że takie warunki stworzyliśmy tutaj, żeby ta siedziba tutaj funkcjonowała, więc to akurat serdecznie też dziękuję za przychylność ze strony pana prezesa tutaj Andrzeja Paulusa, że wybrał nas i z otwartością przyjęliśmy te zaproszenie, że tutaj będzie siedziba. Cieszymy się z tego niezmiernie. Jeżeli chodzi o takie, można powiedzieć, kwestie stricte sportowe, no to powiem tylko tyle, krótko, zwięźle. Mamy dwa kluby, przede wszystkim wiodące tutaj Forteca Świerklany, klub, który jest w okręgówce, jest tutaj prezes, zrzeszająca prawie sto osiemdziesiąt członków, głównie tam grupy młodzieżowe, prawie dziesięć jedenaście grup młodzieżowych. Te obydwa kluby, czyli Forteca Świerklany i drugim klubem, który tutaj u nas jest, występujący w A-klasie Orzeł Jankowice, też na bieżąco rozwijający się ten klub. Myślę, że z perspektywami dalszego rozwoju, wiemy jak to dzisiaj z młodzieżą, trzeba zachęcać do garnięcia się do sportu, do piłki nożnej, więc to są takie dwa kluby wiodące. Jeżeli chodzi o naszą gminę, to staramy się rozwijać tą bazę głównie sportowo-rekreacyjną. Ostatnio powstały tam boiska na ulicy Stokrotkowej, mamy takie mniejsze boiska do tenisa ziemnego, do piłki nożnej, do siatkówki plażowej, więc tutaj kładziemy ogromny nacisk na rozwój sportu i rekreacji. Jeżeli chodzi o te dwa kluby, tak jak mówię, nie byłoby tych klubów, gdyby nie dofinansowanie z gminy. Gmina na utrzymanie tych klubów daje około pół miliona, licząc wszystkim. Jeżeli chodzi o obsługę boisk, o wyposażenie, można powiedzieć o granty przyznawane, jak kluby składają z pożytku publicznego i ze sportu na swoją działalność, to staramy się, jako też, tak jak tu prezes zaznaczył, piłkarz kiedyś tam Odry Wodzisław, Fortecy, Gwiazdy Skrzyszów, też tych klubów trochę przeszedłem, więc staramy się tutaj wspólnie działać na rzecz rozwoju tutaj naszej, naszych dzieci i młodzieży. To jest przede wszystkim nasze zadanie, żeby rozwijać, jak to w powiedzeniu, w zdrowym ciele zdrowy duch, więc tutaj się trzymamy tej dewizy i staramy się te kluby wspierać. Oczywiście mamy plany, jeżeli chodzi o Fortecę Świerklany, bo murawa już też akurat nie jest taka, jaka powinna być, więc tu też musimy pochylić się nad tym, żeby tą murawę wymienić. No, jest to koszt znaczący, ale tak jak mówię, wszystko w ramach budżetu. Jeżeli będziemy mieć, to ruszamy z tym, żeby dalszy rozwój tej piłkarskiej, tego piłkarskiego tutaj naszego małego podwórka dalej funkcjonował. Z mojej strony to tyle. Ja serdecznie dziękuję, że przyjęliście Państwo zaproszenie. Dziękuję obu prezesom za to, że jest tutaj ten, jest tutaj ta siedziba. My się naprawdę cieszymy. Nasz prestiż wzrasta i to jest najważniejsze, prestiż tak samo podokręgu też. Jesteśmy blisko, jesteśmy dostępni. Dziękuję bardzo.